Hejka widzowie, dzisiaj
Q&A od pytania od kolegi Mateusza.
o kurde. Słuchajcie, może pójdźmy po rzeczy.
Czekajcie, ja tutaj Mateusz, rób cięcie!
Ja kupiłem sobie wczoraj. Hejka, już po cięciu. O kurwa, o kurde. Skinąłem. Mam nadzieję, że zblurujesz to.
Mateusz.
Mateusz, znaczy Mateusz. Dzisiaj wam powiemy nowe zadymiarze. Jeden to Cordeliusz, drugie to Larry i Gary, czwarty to Kiko, a piąty to...
Musical.
A, musical. No, tak.
Widzowie, dzisiaj jest Q&A, pytania od kolegi Mateusza.
Poczekajcie, bo tu mam telefon.
Nie, zostaw, zostaw.
I pierwsze pytanie to kiedy założymy kanał koledzy Mateusza? Wiecie, no nie wiemy jeszcze, ale
Kiedy będzie dla niego kanał, ale tutaj właśnie przygotowujemy sobie gumy.
gumy turbo, znaczy nie gumy turbo, takie fruity tutti.
Takie oto wyglądają, ale odpowiadajmy na pytania Mateuszowi.
No to nie wiem. Jak zostawicie pod tym filmem 10-15 łapek w górę, to otworzymy, znaczy utworzymy dla niego kanał.
Mateuszowi. Drugie pytanie dawaj.
Drugie pytanie już sprawdzam. Ile my z Mateuszem mamy lat?
I z Tomkiem.
Wiecie,
W sensie z Ołnajem.
no czyli ty. No wiecie, jesteśmy trochę młodzi. Mamy około 12 lat chyba, nie? Nie no, 12, ale... Ale sobie wczoraj Jordany kupiłem.
Dobra, ale a pytanie odpowiedz.
No to mamy 12 lat.
Mhm.
Mam. No pytanie.
Trzecie.
A, no trzecie. Trzecie. Nie drugie. Trzecie. Kolejne pytanie to: ile macie zamiar zdobyć subskrypcji? No tyle, ile widzą, no, znaczy tyle ile, kurde, roba.
Na moim kanale jest chcę 100 dobić.
A na moim mam dopiero 4.
Ale tu masz 10.
A 10. No to ja chcę dobić, nie wiem, myślę, że około też na 50.
Czwarte pytanie.
A, lubię.
No, czytaj.
Aha, <laughs> już zagapiłem. Kurde, mam usypione spodnie.
No, czytaj.
Już, kiedy będzie nowa piosenka? Wiecie, no my chcieliśmy nagrać, ale nie wiemy jeszcze. Ale...
Jest piosenka dawna, która była wrzucona, ale będzie za niedługo również wrzucona.
Jaka?
Kiedyś.
Aha, kiedyś była, ale musiałem usunąć, bo była cringe'owa.
Ale pojawi się znowu. Ale będzie piosenka na ficie.
Nie.
Jestem na... Znaczy nie, ale Mateusz, wytnij to. Będzie jakaś piosenka, jeszcze nie wiem jaka.
Na szczycie. Znaczy... Ja, przepraszamy. Powiedziałem przez przypadek.
Mateusz, masz to wyciąć. Dobra, mamy jeszcze... Ja mam tutaj telefon, bo my na to na kamerce nagrywamy. Czy będzie konto na Twitchu?
No, to na Twitchu?
No. Czy będzie?
Czy będzie? Ja na kompie nie mam Twitcha. Ale myślę, że mam, ale jestem zalogowany. Ale myślę, że chyba tak. Chyba tak. Dobra, kolejne pytanie. Ja tu czekaj, wezmę tu telefon. Okej. Kurde, prawie mi guma spadła. Kiedy... Czy będzie jakiś kanał typu na przykład, że sprawdzamy, jakie, że na przykład dla Kaka, znaczy Alaneku i Ounaj gadżety, czy coś takiego, czy będzie taki kanał? No się myślimy nad takim czymś, ale
No. Już niedawno, nie wiem czy się pojawi, ale powiem, czy na tym kanale film, gdzie zamówiliśmy Mystery Boxa.
było tak grubo, tylko że jeszcze nie wstawiłaś. Było dużo elektronicznych rzeczy, no nie dużo, ale było. I, no kilka.
Kilka.
Ale to dowiecie się na filmie, bo film będzie albo dzisiaj, albo jutro, nie?
No. Kolejne pytanie.
A.
Czy będzie kanał Alaneku i Ounaj reakcji?
Wiecie no. To chcieliśmy to zrobić, ale zbytnio nie mamy jak się kontaktować. Możemy też na Discordzie, ale nie wiem. Możemy. Chyba zrobimy, ale nie wiemy kiedy, nie?
Mhm.
Może za kilka miesięcy.
Możliwe, że nawet dzisiaj się pojawi film. Może nawet dzisiaj zrobimy film.
Na kanale, no.
No.
Możliwe, ale nie wiem.
Że reagujemy na jakąś nutę czy coś.
No, i dobra.
Kolejne pytanie, zaraz ty.
O, no. Daj mi ten telefon.
To tam jest twój przecież.
A, to nagracie, bo... Dobra, masz. Za ile lat chcemy zrobić przerwę?
No.
No, za ile chcemy zrobić przerwę?
Niedawno taka miała teraz przerwę.
Ja nie nagrywałem w ogóle, już nagrywałem. Tylko kilka odcinków nagrałem na zapas, ale ich nie wstawiłem, bo
Ale za niedługo już się pojawią filmy. Nie wiem, czy nawet dzisiaj się nie pojawi nowy.
to może no, nagram z moim
Reakcja będzie, ale na razie nie powstaje kanał Reakcja. Ale...
dzisiaj sobie zareaguję może na coś.
Dobra, ja mam kolejne pytanie. Kiedy, czy, znaczy nie kiedy, tylko czy będzie kanał związany z graniem w gry?
Czy będzie?
No.
Czyli Alaneku i Ownaj Games
I Onaj. No.
będą może, raczej będą, bo już nagrywaliśmy na moim kanale gry.
A ostatnio jeszcze tak w ogóle, tutaj jest kolejne pytanie, muszę się odnieść. Czy będą jakieś shortsy z Alaneku na twoim kanale, albo na naszym w sumie bardziej powinno być, ale no. I a propos tego, ostatnio się pojawiły dwa filmiki, test takisów i poranna rutyna Alaneku i one były trochę śmieszne.
Raczej będą. Tak właśnie. Dzisiaj w Biedrze są, więc może dzisiaj pójdziemy do Biedronki i nagramy sobie film, co?
No.
Volcano.
O.
Testujemy, bo ja jadłem Fuego. Fuego są mega ostre. I te są cerowe, no raczej będą git. Ale 12 zł za takie takusi to się nie opłaca. No po co? No bo wstajmy. Od ilu... Dlaczego mnie i Ownaja interesuje piłka nożna? Wiesz, że piłka nożna kiedyś mnie tak nie interesowała. O, dupę.
Tak samo jak mnie.
Kiedyś to chyba siatkówką interesowałem. Teraz. Kurde, nowe Jordany usyfiłem. No nieważne. No, to chyba z 2 lata myślę. Rok.
Aha. Nie.
3 lata, no. Już lubimy piłkę nożną.
I że nawet dzisiaj może będzie film z boiska, ale nie wiemy.
Ale raczej wątpię.
No.
Ale będzie jakiś film na jakieś reakcje. Jakiś na kanał Lakanki.
No.
Jak będziemy reagować na komputerze na filmy.
Mhm. Ale jeszcze bez kamerki, bo nie mam OBS.
Chociaż może się uda.
Może. Mam, bo jeszcze nie mam kamerki, ale jeszcze kupię dzisiaj może. Na straganie. Już się kupiliśmy. Wczoraj kupiliśmy, nie, nie wczoraj.
Tydzień temu.
No tydzień temu kupiliśmy taką kamerkę, w której nagrywamy. Ona teraz nie jest tak, tylko tak, bo ją jakoś dziwnie można wystawiać.
Nie, ona ogólnie nam trochę zepsuła filmik, no bo nagrywaliśmy z pomarańczkami.
Mhm. No i spadła mi do wanny i się prawie zalała, ale... <laughs>
Nie zalała, była zepsuta. W sensie nie zepsuta, ale skończyła się pamięć.
No i się nie nagrało nic. Bo Mateusz nas poinformował. Nowy Jordan. Jordan.
Czy będzie film z rozwalania kuli?
To będzie film.
Teraz przeczytałem pytanie.
Tak, będzie. Będziemy musieli iść. Po nią.
Może nie teraz, ale kiedy indziej.
To jest kolejne pytanie. Kiedy będzie taki luźny vlog, gdzie idziemy do sklepu? Wiecie? Nie wiem. Może nawet dzisiaj, ale wątpimy w to. Więc no. To jest ty. Pytanie zadawaj.
A.
Ja się Mateusz zadał, ale...
Nie tylko Mateusz.
No my też. Znaczy nie, my tylko nasi koledzy.
No i widzowie.
No i widzą. Na Instagramie.
No.
No.
Czy będzie jakiś stream z reagowania na mecz Ligi Mistrzów na przykład?
Myślę, że tak, ale...
Niedawno mieliśmy streama z chodzenia po sklepach.
No i urwało się nam takie rzeczy dorwać. Nawet elektronikę i tą kamerkę.
No.
Dzisiaj musieliśmy kupić kartę pamięci. O, też na tym straganie.
No.
Dzisiaj. O 6 nie, o 8 wstaliśmy i 12 gigabajtów, znaczy 20 gigabajtów. No i sobie kupiliśmy. I teraz będziemy mogli mieć film do ile minut? Tak z godzina, nie? Dwie.
A co?
No możemy robić, bo wcześniej to tylko 20 minut.
A i widzowie, już za niedługo, dzisiaj będzie gruby film. Nie licząc tych Mr. Boxów, to będzie jeszcze jeden związany z kolegą Mateuszem.
No może dzisiaj pokażę twarz, ale wam nie spoilerujemy.
Ale też
Ale on nie chce pokazywać zbytnio twarzy, ale się pokaże.
może pokazać głos.
Głos, no.
Tak, widzowie, to już chyba będzie koniec.
Idę się wyciągać, więc zaraz, poczekajcie. Dobra, już po cięciu. Owne jakaś małpa się czai na coś. Zostaw tego patyka. Kurde. A wezmę kamerkę.
Siemano.
Ja też u mnie na podwórku. Kurde. Uważaj, bo ci kamerkę zwalę. Przez baba. Ja u mnie na podwórku. No, kawy przestała, bo nie chcę, żebyście wiedzieli, gdzie ja mieszkam. No to dwa las, powiedz mi.
Nie wiem.
O, <laughs> no. Jeszcze cię wywali. Więc nie to, że mnie walnął z patyka, to jeszcze się sam wywali.
Jestem cały brudny. Znaczy dupę mam brudną.
No poka.
Nie, bo widzowie będą wiedzieć.
<laughs> Że masz małą dupę?
Nie, <laughs> znaczy widzowie, dzisiaj może będzie...
Gdzie idę się wyświetlić? Znaczy, za 1000 wyświetleń pokazuję dupę.
Nie, dzisiaj będzie film może jak idziemy do Biedronki.
No, kupujemy takusy.
Jeżeli będą. Dobra, bye bye widzowie!
Tak jak to się nazywa? Aha, to. Pa. Nie.